Poczekaj, chcę się za Ciebie pomodlić modlitwą o uwolnienie. Drogi Boże, w imieniu Jezusa Chrystusa przychodzę do Ciebie sercem pełnym wiary. Proszę o uwolnienie od wpływów złego ducha dla tych wszystkich, którzy oglądają tę modlitwę. Uwolnij ich od skutków przeszłości, od lęków, które ich paraliżują. Uwolnij od złych myśli, które przeszkadzają im w radości życia. Niech Twoja miłość i moc przenikają ich serca, przynosząc pokój i nadzieję. Proszę, otwórz ich oczy na Twoje światło i daj im siłę, by przezwyciężali wszystkie trudności. Niech każdy, kto to słyszy, poczuje Twoją obecność i doświadczy prawdziwego uwolnienia. Amen. Mocą Chrystusowego kapłaństwa, wzywając mocy i ochrony najdroższej krwi Zbawiciela i wstawiennictwa niepokalanej Matki Boga, w imię Jezusa Chrystusa, związuję ducha nieczystego, który w jakikolwiek sposób Cię zniewala lub niepokoi, i jako związane wszelkie te moce zła odsyłam do stóp Chrystusowego krzyża, aby Pan Jezus nimi dysponował i aby nigdy nie wracały i nikomu nie szkodziły. Amen. Duchu Święty, napełnij wszystkie te miejsca uwolnione. Amen. Niech Cię błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.